Jedni kręcą soft pornosy, inni wolą białe nosy mieć, ale nie ja. Jedni lubią czarne rapsy, inni w dyskotekach tapsy jeść, ale nie ja. Ja mam swoje cele, mnie nie trzeba wiele. Cycki, kebab, amarena. Cycki, kebab, amarena. Cycki, kebab, amarena. Cycki, kebab, amarena. Jedni wciąż na randki chodzą, inni muszą własną dłonią bić, ale nie ja. Jedni ciągle palą zioło, inni wolą wódkę z kolą pić. Ja czasem też. Ja mam swoje cele, mnie nie trzeba wiele. Cycki, kebab, amarena. Cycki, kebab, amarena. Cycki, kebab, amarena. Cycki, kebab, amarena. Jednych pociągają transy, inni chcą na OnlyFansy Iść, ale nie ja. Jedni wciąż jarają szlugi, każdy chciałby członek długi mieć. Cycki, kebab, amarena. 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 Cycki, kebab, amarena.
Już, tak? Możemy zaczynać, tak? No proszę, opowiedz ten żart, to może wszyscy się pośmiejemy. Całą klasą. Wrocław, bardzo serdecznie dziękujemy za to przywitanie niekonwencjonalne, nietypowe dla was. Jest nam z tego powodu niezmiernie miło. Jesteśmy rozedrgani wewnątrz, weseli, szczęśliwi. A tak całkiem na serio to tak już oficjalnie w drugiej części naszego koncertu wita was wszystkich z entuzjazmem zespół Nocny Kochanek! Ja wam kurwa dam, pokaż dupę na wstępie. Dajcie człowiekowi chociaż się rozśpiewać trochę. Ile to zaśpiewaliśmy numerów, ile zagraliśmy? 12, 14 numerów, a tu już. My nie jesteśmy tacy łatwi. No dobra, może jesteśmy, ale jakieś tam mamy też swoje zasady. Co tu widzę? Takie tango na tym. Co to jest? Takie tango. Nie wiem, gdzie ten ojciec Arkadiusz. Chyba poszedł nuty sprawdzać, czy jeszcze pamięta. To jest to, pamiętaj, wiesz, z tymi wszystkimi świętymi coś tam, tak? Nie, to nie to. Pomyśl.